Na pewno ci pomoże. Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia. Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie w naszym drugim odcineczku z gry Skyrim. Jak widać, przeszedłem sobie już tą grotę, że tak to nazwę. No i tutaj z Ralofem, przepraszam, będziemy kontynuować naszą przechadzkę. Z tego co wiem, to mamy się teraz rozdzielić, także możemy lecieć. Przeczytałem sobie troszeczkę gierki.
Może pojedź ze mną do Wichrowego Tronu i przyłącz się do walki o wolność Skyrim.
I powiem wam, że
Dziś udało ci się zobaczyć prawdziwe oblicze cesarstwa.
dobrze, dobrze, Ralof.
Tylko Ulfric
Że zdobyłem sobie łuk, który, jak wiecie, jest moją jedną z mocniejszych broni.
może wiedzieć, co oznacza pojawienie się smoka.
No i możemy sobie lecieć. No i tak to wygląda. Poeksplorowałem sobie troszeczkę tamtą jaskinię. Zawalczyliśmy z niedźwiedziem. Jak widzicie, możemy tutaj... Mamy niedźwiedzią skórę, jakieś tam wytrychy. I ogólnie mnóstwo takich jakichś pierdółek. Także możemy sobie lecieć dalej.
Widzisz te ruiny?
Ralof zostaje w tyle, jak widzę. Mogę sobie tutaj zaskoczyć w sumie. Powiem, że naprawdę pięknie wygląda gra. Tym bardziej, że tak płynnie działa. I teraz z tego co wiem, lecimy chyba do Rzecznej Puszczy. Tak, do Rzecznej Puszczy idziemy. Schowałem sobie łuk. Testuję te różne warianty tego wszystkiego. Ojej, byku, byku, byku. Co to jest? Script 2? Aha, dobra. Rozumiem już wszystko. Możemy napisać siema. I siema. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Już cię rozpierdolę i no daj mi kurwa złapać to. Możemy się napierdalać.
Dobrze. Zabite wilczury. Weźmiemy sobie wilczą skórę, bo jest troszeczkę warta. Dobra, i możemy sobie lecieć dalej. Czy ja mam jakieś potki na... Nie mam niestety, dobra. Lecimy dalej, dalej. Jest Rzeczna Puszcza. Z tego co kojarzę, z jakichś różnych serii, które oglądałem, będziemy tutaj walczyć ze smokiem, ale nie jestem jeszcze do końca przekonany kiedy i gdzie.
Smok! Widziałam smoka!
No właśnie.
Co? Czego chcesz, matko?
Był wielki jak góra i czarny jak noc.
No właśnie.
Przeleciał prosto.
I tutaj mamy porozmawiać z taką kobiecinką. O właśnie, z nią.
Pierwszy raz w Rzecznej Puszczy? Jeśli to mój tartak. Niektórzy uważają, że miasto także należy do mnie, ale tak nie jest. Władcą tej krainy i tego miasta jest Jarl z Białej Grani. Ja tylko płacę podatki.
Gdzie mogę uzupełnić swoje zasoby?
Mówiąc zasoby, masz zapewne na myśli broń i pancerze. Alvor może ci pomóc. To nasz kowal.
Okej.
Ralof? Skąd go znasz? Naprawdę? Słyszeliśmy, że pojmano Ulfrika. Nie, wybacz. Ale w tych czasach nie można wierzyć na słowo obcemu, zjawiającemu się w mieście i mówiącemu, że zna mojego brata. Smok! W Helgen? Niemożliwe. Choć to wyjaśniałoby to, co widziałam wcześniej. Leciało doliną od południa. Myślałam, że mam przywidzenia.
W jakim pomieszczeniu go widzieć?
Nie wiem czemu, ale wierzę ci. Wyglądasz jak ktoś, kto właśnie ujrzał smoka. Jest coraz gorzej. Najpierw wojna, teraz smoki. Dokąd zmierza ten świat? Jarl musi wiedzieć, czy rzeczywiście w okolicy jest smok. Rzeczna Puszcza jest bezbronna. Musimy poprosić Jarla Balgruufa z Białej Grani, by przysłał jak najwięcej żołnierzy. Jeśli mu to przekażesz, będę twoją dłużniczką.
Okej. I teraz mamy iść sobie tam. Ale jeszcze oprócz tego chciałbym sobie tutaj ogarnąć kilka rzeczy. Czemu Ja naprawdę w sprincie nie mogę skakać. Troszeczkę słabo, dobra. Co ja tu chciałem zrobić? Chciałem sobie po pierwsze zwiększyć troszeczkę jeszcze czułość kamery. Zapisywanie. O, dobra, tak będzie dobrze. Kupiec Rzecznej Puszczy. Dobra.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami.
No to co proponujesz, ha? Posłuchajmy.
Koniec tematu! O, <clears throat> nowy klient. Przepraszam za to.
Nie ma problemu, byczku, nie ma problemu. Weźmy to.
Może uda ci się przemówić do rozsądku mojemu durnemu bratu.
Połóżmy mu to na głowę. Także co bym mógł od ciebie kupić?
Nie wiem, co ci mówili, ale kupiec Rzecznej Puszczy jest wciąż otwarty.
<laughs>
Śmiało.
Co masz na sprzedaż?
A, trochę tego, trochę tamtego.
Gadające wiadro, kurwa, jeszcze z tym się nie spotkałem, dobra. No tu ma jakiś, kurwa, talerz. Wołowina, kapusta. Dębowe ciało, zwiększa wartość zbroi. Okej. A mogę mieć kufel. Kupmy sobie... Może tyle to ja nie chcę. Albo nawet na jedną nie stać. Ajajaj. Pozbierać złotka więcej. Dobra. To ja ci mogę sprzedać. Mogę ci to sprzedać. Dobra, niedźwiedzią skórę też. Na magię na razie mogę sprzedać, bo się nie przydadzą. Czy to... Jeden mogę sprzedać. To mam. Tyle to mogę sprzedać. Żelazny topór wojenny sprzedam, bo tak to ujmę, nie jest on mobilny, no. Dobra.
Przeklęci złodzieje!
No cholera jasna.
Tak jakby i bez tego było sielankowo.
Skitu.
A?
O.
Czas zakończyć tę zabawę.
O kurwa mać. Lewy dupie, chłopie. Broń. Jak on się skapli?
Na bogów, nie! Nie uciekniesz. Dość!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Nie wierzę.
Poddaj się, nie masz szans!
Ciesz się swym ostatnim tchnieniem.
A, bo ta żyje jeszcze.
Nie dam ci...
Weź wydupiaj. A ten co, żyje jeszcze?
Kupię. Zaczynajmy!
No jak on tak ma jeszcze tyle życia? Ile on to strój? Wszystkie. Jest awans. Nice. To sobie mogę teraz ubrać. Mogę sobie wziąć to, to, to. Od razu sobie wypijmy. Dobra, wszystko. Tryk, a co to jest? Kondycji, regeneracja kondycji wspomnienia. Aha, dobra. Czyli to mam. Jakiś kredens. Paski skóry, nie przyda mi się to. Dobra, co my tu jeszcze mamy? To mi się nie przyda. Dobra.
Co to było? Wszystko jasne.
Się naprawdę nie poddasz? Chłopie, zgińże w końcu. Dobra, mam inny pomysł. Co jest, kurwa? Jaki pojeb.
Wszystko jasne.
Ej, no ale to jest kurwa niemożliwe, że on unika moich tych.
I się wyjebałem. <laughs> Ciekawe.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Czyli żyjemy tutaj, dobra.
Powiedziałem nie! Żadnych przygód, teatralnych gestów i ganiania za złodziejami.
Czyli rozmowa
No to co proponujesz,
Nie wiem,
więcej.
ha?
co ci...
Dobra.
Posłuchajmy.
Rozejrzyj się.
Dobra, dawaj, dawaj, chłopie, bo mnie czasu nie mam. Co by tu było? Strzały. Weźmy. Szata maga. Łoku, twarz, tyle to jest warte. Łuki. Przydałoby się, no niestety nie mam na razie tyle życia. Znaczy pieniążków. Także możemy w sumie lecieć dalej. Nie chcę już tutaj.
Muszę wracać do sprzątania sklepu.
No to sprzątaj, sprzątaj, zapierdalaj z miotłą, bo chłopie, na razie to mnie wkurwiłeś. Dobra. Lecimy sobie prawie najmocniej, a sobie zamknę okno. I zrobimy króciutką przerwę, chwileczkę. Już jestem, także możemy sobie lecieć dalej. Na czym stanęliśmy? Stanęliśmy na tym, że mamy iść tam. Dobrze. Więc ruszajmy. Pośpieszmy się troszeczkę. Powiem wam, że jak na fabułę, to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie jest rozbudowana, mimo tak wielu lat, które już minęło od wypuszczenia tej gry. O. To spróbujmy go. Ajej. Uciekł niestety. O! Trafiłem! Nie, chwila. On był czym się wydaje? Trafiłem dwa strzały. Trucizna. Tosia. I żelazna strzała. Ruszajmy dalej.
Też chciałem spojrzeć coś tam. Wow! Zmień mi szybko broń. Dobrze. Nie zadzieraj ze mną, byczku. O nie, nie. Byczku. Wilczku. O. Wydaje mi się, że dalej się na górę. Oj, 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 oj. Nie wiem dokładnie gdzie byli. O. Ja idę sobie tutaj. O, mamy gierkę. Fajny może broń. I zobaczmy, co tu będzie do zrobienia. O, naprawdę bardzo ładnie tutaj jest. Dobra. Ojej, oj. Już postrzelajmy sobie, jak będziemy uciekać. Standard. No, oni go już zabili.
To już załatwione, ale nie dzięki tobie. Bynajmniej, ale prawdziwy wojownik nie przepuściłby okazji zmierzenia się z gigantem. Dlatego jestem tu z moimi tarczownikami. Nie jesteś stąd, co? Nic nie wiesz o towarzyszach. To zakon wojowników. Jesteśmy braćmi i siostrami honoru. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy.
No właśnie widać.
Nikt cię nie pytał o zdanie. Jeśli masz nas za gorszych od siebie, porozmawiaj z Kodlakiem Białowłosym. Przekonasz się, jak wygląda prawdziwy wojownik.
Wygląda jak dziwka.
Walcz z nami, a będzie o czym opowiadać. Idź do Jorrvaskr, jeśli radzisz sobie w walce.
Ona wygląda jak... Ej, bo ona wygląda... Nie wchodź mi w słowo. Ona wygląda jak dziwka. Dobra, co my tutaj mamy? Nie mamy nic z giganta. Dobra, idziemy dalej.
Wiatr niesie dziś woń krwi.
Dobra, zamknij, że łeb, kobieto, ty więcej mówisz niż robisz. Fajnie w białej kranie.
Dobra, chodźmy. Tutaj możemy wejść. Mogę tu wskoczyć? No i przecina gierka, nie wiem czy... To sobie robienie troszkę. Dobra, nie możemy tu wskoczyć. Dobra. Kobietko. Biec dalej. Tu jest biała grań z tego co kojarzę, tak? Tak, tu jest biała grań. Gdzie my mamy wejść? My mamy tak, tutaj mamy wejść.
Stać! Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wejdziesz do miasta.
Dobra, luźno.
Dobra, ale będziemy ci patrzeć na ręce.
Patrz sobie na w gaciach coś. Daj może broń. Białą grań. Dobra, zobacz.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Sama nie zrealizuję tak dużego zamówienia.
Jakiś napis. Dobra. Z tego co kojarzę, będziemy mogli chyba kupić ten domek.
Może schowasz tę swoją głupią dumę i poprosisz o pomoc Eorlunda.
Mówią, że na Helgen napadł smok.
Po wykonaniu jakiejś tam misji.
Jeśli któreś
I właśnie...
Ostrożnie!
A idzie, chłopie, ostrożnie. Ostrożnie to się zabiera. Pierwszy raz.
Ale niegdyś byłeś człowiekiem! Tak! Jako człowiek rzekłeś!
Dobrze, lecimy, lecimy.
Kartę mam.
Mamy wrota. Smocza przystań. Odkryta. Wejść nie mogę. Halo, o, dobra.
Zobaczmy, co nas czeka w Białej Grani.
Mogę sobie poradzić ze zbójami, ale ze smokami? Świat oszalał!
I tu. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
W takim razie co mam zrobić?
Miałem pogadać z tym.
Nic?
Co ma oznaczać to wtargnięcie?
A chuj cię to interesuje?
Jarl Balgruuf nie przyjmuje teraz gości.
Morda jakbyś listwą dostała.
Cóż, to wyjaśnia, dlaczego strażnicy cię przepuścili.
W takim razie kto to jest?
O! O!
Podejdź. Jarl będzie chciał z tobą osobiście porozmawiać.
Jak najbardziej. No to już pizdę i mnie nie zagaduj.
Więc w Helgen udało ci się zobaczyć smoka na własne oczy.
No. Nawet mi dupę uratował. Skrócić o głowy wszystko było widzę jak na dłoni. Helgen został pierwszą część tego, co mi do mnie zmieniło.
Naprawdę. Widzę, że nie kryjesz swej kryminalnej przeszłości. Ale nie interesuje mnie, kogo chcą zabić cesarscy. Szczególnie teraz. Chcę dokładnie wiedzieć, co zdarzyło się w Helgen.
Dobra. Smoka.
Mogłem się domyślić, że Ulfric jest w to zamieszany. Co teraz powiesz, Proventusie? Czy nadal mamy wierzyć w potęgę naszych murów?
Panie, powinniśmy natychmiast wysłać wojsko do Rzecznej Puszczy.
Chwileczkę.
Jeśli smok czyha w górach, najbardziej zagrożony.
Jarl Falkred uzna to za prowokację. Będzie myślał, że szykujemy się, by dołączyć do Ulfrika i go zaatakować. Nie powinniśmy...
Dość! Nie będę stać bezczynnie, gdy smok pali me włości i masakruje moich ludzi. Irileth, natychmiast wyślij oddział do Rzecznej Puszczy.
Tak, Jarlu.
Proszę o wybaczenie. Muszę wrócić do swoich obowiązków.
Tak, dobra robota. Udało ci się mnie znaleźć z własnej inicjatywy. To była wielka przysługa dla Białej Grani. Nie zapomnę o tym. Proszę, weź to w dowód mojego szacunku. Możesz zrobić dla mnie coś jeszcze. To zadanie odpowiednie dla kogoś o twoich talentach. Chodźmy znaleźć Farengara, mojego nadwornego czarodzieja. Zajmował się sprawą związaną z tymi smokami, plotkami o smokach.
Proventusie, musisz mi pomóc. Trzeba przekonać mojego brata, żeby wspomógł wysiłek wojenny.
Co chcesz, żebym zrobił, Hrongarze? Jarl jest twoim bratem. Nie mogę kwestionować jego decyzji.
Nie proszę o sprzeciwienie się Jarlowi, tylko o otwarcie mu oczu. O subtelne zwrócenie jego uwagi ku wojnie.
I idziemy do jakiegoś maga.
Jesteś jego zarządcą, posłucha cię.
Wiem, co ma nam do powiedzenia.
Nie chcę mieć nic wspólnego z twoimi intrygami.
Farengarze, chyba znalazłem kogoś, kto może ci pomóc przy projekcie ze smokiem.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne zmagania wojenne, jak reszta tych wszystkich wielkich wojowników?
Projekcie. No nie ma. Pokaż się.
Doprawdy? Jarl... A, zapewne miał na myśli moje badania nad smokami. Tak, przydałby mi się jakiś kurier. Gdy mówię kurier, mam na myśli kogoś, kto przeszuka niebezpieczne ruiny, by odnaleźć dla mnie starożytną kamienną tablicę, której może tam jednak w ogóle nie być. A, nie jesteś prostym najemnikiem. Widzę, że potrafisz też ruszyć głową. Czyżbym miał do czynienia z naukowcem?
Jak najbardziej.
Gdy opowieści o smokach zaczęły się rozprzestrzeniać, wiele osób lekceważyło je, twierdząc, że to zwykły wymysł i plotki. Wszyscy myśleli, że to niemożliwe. Głupcy zawsze uznają za niemożliwe rzeczy wykraczające poza ich doświadczenie. Ja jednak zacząłem szukać informacji o smokach. Gdzie się podziewały przez cały ten czas? Skąd się wzięły? Ja dowiedziałem się, że w Czarnygłazie jest pewna kamienna tablica, czy też smoczy kamień, który podobno zawiera mapę smoczych cmentarzysk. Idź do Czarnygłazu, znajdź tablicę, która znajduje się na pewno w głównej komnacie i przynieś mi ją. Prostsze już być nie może.
Dobrze.
Niestety nie. W mojej pracy rzadko mam okazję posmakować takich przygód. Może kiedyś jakiś bohater sprowadzi jednego do Smoczej Przystani, jak kiedyś Olaf Jednooki. To by dopiero była ciekawa rozmowa. To stary grobowiec zbudowany przez Nordów, pamiętający chyba nawet czasy Smoczej Wojny. Może po prostu powiem ci, jak się tam dostać. To niedaleko Rzecznej Puszczy z zapyziałej wioski, kilka kilometrów na południe stąd. Ktoś z miejscowych na pewno zdoła skierować cię w odpowiednie miejsce.
Okej.
Cóż, muszę chronić swoje tajemnice zawodowe, czyż nie? Mam swoje źródła, sprawdzone źródła.
Chyba tak. Technicznie rzecz ujmując oczywiście. W mieście jest też kapłan, kapłanka, alchemik i wiele innych osób, które coś potrafią. O, to mi o czymś przypomina. A propos alchemików, mam solę mrozu dla Arkadii. Poprosiła, bym zdobył dla niej trochę do jednej z jej mikstur. Możesz jej to dostarczyć? Arkadia z pewnością cię za to wynagrodzi.
Nie ma problemu.
Dobrze. Ty się lepiej ode mnie nadasz do takiej pracy fizycznej.
Jak jesteś, no to się nie dać do niczego. Dobra, chyba ja po prostu
Czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić
Teraz to jest priorytet.
roboty.
użytek.
Przyda
Jak
się wszystko, co pomoże w walce z tym smokiem albo smokami.
Wyruszaj do Czarnych Głazów. Cierpliwość nie należy do cnót Jarla. W sumie to
Musimy
możemy iść dalej.
moim...
zanim będzie za późno.
I mamy teraz zanieść jakieś miksturki i pójść do Czarnogłazu.
Robi się nerwowo, kiedy mężczyzna podchodzi do strażnika z wyciągniętą bronią.
Ale tak mi się wydaje, że już będzie w następnym odcinku. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. I mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli się spodobało, to możecie rzucić lajkiem.
Mam nadzieję, że trzymasz się z dala od kłopotów.
I widzimy się w następnym odcinku. Także dzięki i nara.